W związku z tym, że pokochaliśmy lokalną społeczność i herbatki, które nam oferują, chętnie się napijemy. Thank you so much. Salam alaikum.
Welcome, welcome. عليكم السلام، اهلا وسهلا.
No to kochani, jak mówią na Bałkanach, nazdar.
السلام عليكم.
Salam alaikum.
السلام.
Mm. Yummy. Thank you. Może pan zaraz wyciągnie jakieś śniadanie jeszcze. Słuchajcie, sprawa jest naprawdę poważna. Puchalski Patrol został wezwany przez lokalną społeczność, aby pomóc im wykopać się z wydm. Kto by pomyślał, że Polacy, gdzie wydmy są tylko na plaży, będą potrzebni, aby pomóc wykopać się z tej opresji. I tak się to robi w Polsce. Arabia Saudyjska nie przestaje nas zadziwiać. Po autostradzie jadącej z Riadu na północ mijamy gigantyczne stado wielbłądów. Kierowcy nas omijają, bo nie chcą zrobić krzywdy tym wspaniałym zwierzętom. Słuchajcie, mamy istny Dakar wielbłądzi. Słuchajcie, trafiliśmy na stacji paliw na kolekcję płyt C D, której nie powstydziłby się nawet Marek Niedźwiecki. Zapytamy się może panów, czy mają jakąś polską muzykę. Do you have any Polish music?
Welcome, welcome, welcome.
Welcome.
اهلا وسهلا.
Do you have any Polish music? Maybe Krzysztof Krawczyk.
Okay.
Kris Kristofferson.
Okay.
Love you.
Love you.
Only, only Arabic. Słuchajcie, to jest największa kolekcja muzyki arabskiej, jaką widziałem na własne oczy. Chyba w ogóle największa, jaką widziałem kiedykolwiek. Niestety nie ma ani Krzysztofa Krawczyka, nie ma Drupiego, nie ma muzyki naszej młodości. Teraz zobaczcie, tak wygląda klasyczna bajerka w stylu arabskim. Salam alejkum, salam alejkum. Good luck, guys.
Yes, thank you.
Go.
Kochani! Jest, mam talent! Trzy razy tak, trzy razy tak, przechodzisz dalej!
Jutro Armagedon. O, jeszcze wiesz, o której trzeba wstać? O której? O piątej dwadzieścia pięć startuje pierwszy samochód. A dzisiaj startował o siódmej dwadzieścia pięć.
Idź spać.
Jedziemy ostrożnie po prostu na kamieniach. Inaczej, nie driftujemy na kamieniach. Jedziemy bombą, ale prosto. Bo tu nie, tu nie złapiemy kapcia. Jak złapiemy, to tutaj. Z boku. Ale przodem, przodem, nie, przodem ciężko złapać kapcia. Powiem wam tak, bo jak się jedzie w czołówce, to się mniej więcej nie jedzie w kurzu, bo każdy trzyma jakieś tam tempo. Ale tam właśnie, gdzie, gdzie się zgubiliśmy zaraz na początku, to wiecie, wiecie, wiecie kogo tam spotkaliśmy?
No.
Al Rajiego.
Yazid Al-Rajiego, no.
Yazid Al-Raji, to jest, to jest y, sama czołówka. Jest ten maczek, no nie?
No pewnie, że jest, no słuchaj. Złożyłeś zamówienie, czeka.
Co prawda to pewnie nie taka pizza jak z mojej, czy tam hot dogi, no ale dobry McDonald's, no.
Nam poszło nieźle, ponieważ jechaliśmy bezpiecznie, dosyć szybko do, do drugiego tankowania. Jakby utrzymywaliśmy swoje tempo i wszystko było ok, ale już na pierwszym tankowaniu po stu dwudziestu pięciu kilometrach zobaczyliśmy, że z prawej tylnej półosi wydostaje się smar. E, oceniliśmy, że być może było go za dużo, one są tak zbudowane, że nadmiar się wydostaje na zewnątrz. Ale niestety na drugim tankowaniu na kilometrze trzysta trzydziestym okazało się, że już nie mamy manżety, osłony półosi.
I wiedzieliśmy, że na pewno na tej półosi nie skończymy tego odcinka, ale postanowiliśmy, że jeszcze ruszymy z tego tankowania i przejedziemy na niej tyle, ile się da. Udało nam się przejechać kolejne trzydzieści kilometrów i na tych najwyższych wydmach na dzisiejszym etapie musieliśmy się zatrzymać, znaleźć takie miejsce, gdzie bezpiecznie mogliśmy wymienić tą półoś. Udało nam się zrobić to dosyć sprawnie, jednak, jednak wypadliśmy zupełnie już z rytmu.
No i później co się stało? Później przejechały, wyprzedziły nas ciężarówki, a lał deszcz na pustyni i porobiły się kolejne takie na pół metra i nie mogliśmy w ogóle tego Maverickiem przejechać. Była taka walka, że podobno to był prawdziwy dzień Dakarowy. Walka o życie. Dzisiaj była wojna, naprawdę, żeby dojechać do mety. Ale powiem wam szczerze, że jak zdążyliśmy wymienić półośkę, tyle straciliśmy i jeszcze jesteśmy trzynaści, to gdzie jest reszta? Reszta już na pewno została na pustyni.